Cześć, swoją przygodę z filmowaniem i fotografią zacząłem całkiem dawno i przez ten czas zaopatrywałem się w różnego rodzaju sprzęty. Przez takie bardziej oczywiste jak aparat czy statyw, do takich mniej oczywistych jak FlexTilt, jak Magic Arm czy chociażby slider. Jednak do dziś nie potrafię zrozumieć, dlaczego tak długo czekałem z zakupem swojej pierwszej, takiej bardziej poważnej lampy. Aż w końcu na początku dwa tysiące dwudziestego roku zebrałem się w sobie, odłożyłem tysiąc pięćset złotych i już od tego roku świecę nową lampą, o której dziś powiemy trochę więcej. Mój wybór tak naprawdę wahał się między trzema sześćdziesięciowatowymi lampami od Godoxa, od Quadralite i od GlareOne. Wszystkie z nich mają swoje mocne i słabe strony, dużo o nich czytałem, robiłem jakieś tam swoje rozeznanie. Natomiast koniec końców padło na właśnie lampę od GlareOne i to tylko z tego względu, że posiada ona zasilanie bateryjne. A kiedy kupowałem tą lampę, jeszcze nie było w, dostępne w sieci Quadralite tej czterdziestowatowej lampki, również zasilanej z akumulatora. Jednak wracając do lampy GlareOne, dużo w internecie mówi się o tym, że ma ona problemy z zasilaniem akumulatorowym. O tym oczywiście powiemy sobie w dalszej części, natomiast na tym etapie chciałbym jedynie napomknąć, że ten materiał nie jest przez nikogo sponsorowany, także zapraszam do oglądania. Sprzęt przychodzi w całkiem sporym opakowaniu, wewnątrz którego znajdziemy tak właściwie samą lampę, klosz, kabel zasilający i to w sumie wszystko. Także możemy przejść dalej. I teraz ktoś mógłby całkiem słusznie zauważyć, ale Michał, dlaczego skoro ta lampa kosztuje siedemset złotych, ty odłożyłeś aż tysiąc pięćset? I ja już spieszę z odpowiedzią. Chodzi o to, że pierwszą rzeczą jest oczywiście zakup samej lampy, natomiast drugą, nie mniej ważną jest to, co do niej zamocujemy. No i koniec końców trzecią jest to, na czym tą lampę zamocujemy. Ponieważ taka lampa z softboxem osiemdziesięciocentymetrowym bez problemu przewraca te mniejsze statywy oświetleniowe. I tutaj oczywiście sandbag rozwiązuje problem, jednak jeśli miałem już całkiem sporą lampę, to chciałem do tej całkiem sporej lampy kupić jakiś porządny statyw. I teraz wracając jednak do modyfikatorów światła właśnie. Co będziemy mocowali na lampie? W moim przypadku jest to osiemdziesięciocentymetrowy softbox, bo kiedy kupowałem tą lampę, akurat nie było innych w ofercie, także zdecydowałem się na to, co było, czego koniec końców nie żałuję, natomiast dziś chętnie dokupiłbym jeszcze jakiś jeden większy. Kolejną rzeczą, którą możemy zamocować w standardzie mocowania bowens, czyli takim specjalnym wycięciu, do którego pasują różne modyfikatory, są chociażby wrota, klosze, soczewki Fresnela, czy właśnie duże różnych formatów softboxy. I teraz problem pojawia się wtedy, kiedy, tak jak już wcześniej powiedziałem, mamy całkiem spory softbox, który też swoje waży i chcemy go zamocować na statywie, a ten nam się przewraca. Dlatego drugą częścią mojego zakupu było wydanie pięciuset złotych na booma. W moim przypadku padło na JoyArta, dzisiaj być może dopłaciłbym trzysta złotych do Manfrotto i to nie jest tak, że mam coś do JoyArta. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego booma, jednak chciałbym w tym przypadku sprawdzić, jak wygląda jakieś markowe rozwiązanie, a nie będę ukrywał, że z samej konstrukcji booma jestem niesamowicie zadowolony.
Nie ma chyba drugiej takiej rzeczy, która w taki sposób zoptymalizowała w moim przypadku zarządzanie przestrzenią w miejscu nagrywania. Także na pewno w przyszłości będę chciał się zaopatrzyć w nieco więcej boomów. I w tym przypadku już możecie słusznie zauważyć, że nasza lista się rozszerza, czyli lampa za siedemset złotych, statyw za pięćset i modyfikatory w moim przypadku softbox osiemdziesiąt centymetrów za dwieście złotych i kratka grid, który ukierunkowuje światło do tej lampy za kolejne sto złotych, mniej więcej. Robi się z tego w okolicach tysiąca pięciuset złotych. A skoro właśnie o gridzie mowa, ten w moim przypadku okazał się sporym niewypałem. Dlaczego? Dla sześćdziesięciowatowej lampy, kiedy nagrywam sobie tutaj po prostu swoją twarz, siebie taką w YouTube'owej formie, okazuje się, że osiemdziesięciocentymetrowy softbox w połączeniu z gridem wymaga od tej lampy stu procent mocy, a ja i tak w aparacie muszę podbić I S O o jeden E V. Także nie spełnia to do końca tutaj moich oczekiwań i wydaje mi się, że grida powinniście używać albo w momencie, kiedy jesteście w stanie podbić I S O, albo w momencie, kiedy dysponujecie lampą wyższej mocy. Ostatnią rzeczą, którą zakupiłem do tego zestawu, były wrota za sześćdziesiąt złotych z filtrami żelowymi i gridem z Allegro. I tutaj Allegrowicz, u którego akurat te wrota zamówiłem, napisał nieprawdę w opisie i tutaj może was chciałbym przestrzec. Otóż w opisie było napisane, że te wrota będą pasowały do kloszy od siedemnastu do dziewiętnastu centymetrów. Natomiast w tym przypadku jest to ewidentna bzdura. Pasują one tylko do kloszy o średnicy dziewiętnastu centymetrów, a te, które dołącza w komplecie GlareOne, mają osiemnaście centymetrów średnicy. I to oczywiście nie jest niczyja wina, poza tym Allegrowiczem. Natomiast w tym przypadku okazuje się, że kiedy chcę założyć te wrota właśnie na mój klosz dołączony w komplecie z lampą GlareOne, to te latają takim luzem, właściwie trzymają się tylko na słowo honoru i ja nie używałbym tego w żaden sposób na dłuższą metę. Po prostu bałbym się, że to mi spadnie, to jest też całkiem ciężkie, masywne, naprawdę co do wykonania nie mam żadnych zarzutów, naprawdę wygląda to bardzo porządnie. Natomiast mam te zarzuty odnośnie montażu, który jest przystosowany po prostu do dziewiętnastocentymetrowych kloszy i na nich powinien siedzieć najlepiej. Na mniejszych kloszach wisi tak luzem, raczej bałbym się, że to spadnie. Także zdecydowałem się na uszkodzenie zarówno wrót, jak i klosza. Co zrobiłem? Ta blaszka, za którą zakładamy drucik, na którym mają się trzymać wrota, uznałem, że ją odegnę w taki sposób, aby praktycznie na stałe wrota trzymały się z kloszem. W efekcie tego wrota trzymają się tak, jakby od nowości były na sztywno zamocowane. Natomiast skoro o tym mowa, przeprowadziłem test zarówno klosza, jak i wrót, który za chwilkę Wam tutaj wyemituję i zobaczycie, jak te wypadły w praktyce, jak zawęża się kąt widzenia i czy nie ma żadnych niepożądanych tutaj wad. Widać, jak klosz zawęża kąt świecenia lampy, ale przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że krawędzie świecenia przebiegają bardzo gładko i nie mają wzmocnienia na brzegach. Analogicznie przetestowałem dla Was, jak wygląda takie typowe zwężenie z dołożonymi wrotami z Allegro za sześćdziesiąt złotych.
Natomiast jedną rzeczą, której nie było widać w tym teście, jest to, że lampa na brzegu ma takie wycięcie, które najpewniej ma odpowiadać po prostu za odprowadzanie ciepła i przez to wycięcie był taki zauważalny spot podświetlający coś z boku, akurat co nie znajduje się w osi celowania lampą. Tak zasadniczo to lampa składa się z czterech podstawowych elementów. Mocowania statywowego, mocowania bowens, mocowania akumulatorów oraz ekranu. I od tego ostatniego zacznę, ponieważ w praktyce, pomimo tego, że sterowanie jest akurat całkiem intuicyjne, to chciałbym, żeby był tu osobny przycisk do wchodzenia w tryb modyfikacji komunikacji bezprzewodowej. Nawiasem mówiąc, pilota trzeba dokupić oddzielnie. Chodzi mi jedynie o to, że zbyt często zdarza mi się przypadkiem kliknąć potencjometr służący do regulacji mocy lampy, przez co przypadkiem przestawiam sobie ustawienia łączności i nagle pilot przestaje działać. Fajnie, gdyby panel wyglądał podobnie do tego, jak robi to Yongnuo. Poza tym, że mogę mieć zarzut do ekranu, że ten bardzo łatwo się rysuje, zresztą jak cały korpus lampy, bo ta jest cała plastikowa. Ta jeździła ze mną na wszystkie nagrania do zaprzyjaźnionego studio i zdecydowanie to po niej widać. Dla mnie to nie jest problem, ale jako że jest to recenzja, to wspominam o tym. Przechodząc do mocowania akumulatorów, żeby zdjąć klapkę zasłaniającą ten montaż, należy wcisnąć przycisk oraz ją po prostu wysunąć. Ot tak. Kończąc temat jakości wykonania, jedynie wspomnę, że co do zacisku do regulacji nachylenia i montażu bowens, nie mam tak naprawdę żadnych zarzutów. Działa to tak, jak ma działać, trzyma się to bardzo pewnie, no i tyle. Tak samo montaż bowens nie sprawił mi żadnych problemów, ale to chyba nikogo nie dziwi. Teraz pora na poruszenie wszystkich kwestii związanych z zasilaniem. Oczywiście możemy zasilać lampę przy użyciu dołączonego przewodu, natomiast dobrze wiemy, że wszystkich interesuje, jak wypada zasilanie z akumulatora. Robiłem swoje rozeznanie w internecie i jednym działa, innym nie działa. Natomiast w moim przypadku wyjęcie akumulatora i ponownego włożenie do lampy przeważnie rozwiązywało ten problem. U mnie działają trzy z czterech akumulatorów, które posiadam. Nie wiem, z czego to wynika, ale kiedy przekładam je na przykład do lampy od Yongnuo, działają wszystkie cztery na cztery. I teraz doszedłem do tego dopiero po tym, kiedy przekładałem po jednym akumulatorze z lampy i patrzyłem, jak ta się zachowuje. Jeden akumulator z jakiegoś powodu, nieważne w którym slocie, odmawia współpracy. Natomiast skoro odpowiedzieliśmy sobie już na pytanie, czy działa świecenie akumulatorowe, czy jak działa, teraz chyba pora odpowiedzieć sobie na pytanie ile, no i przede wszystkim, czy występują przy tym jakieś wady. Oczywiście zrobiłem timelapse, w którym robiłem klatka po klatce zdjęcie i sprawdzałem, czy na przykład nie zmienia się jasność świecenia tej lampy i tutaj chyba nikogo nie zaskoczę, jeśli powiem, że nic się nie zmienia, lampa świeci ciągle z tą samą jasnością, nie widać ani ściemniania się na obrazie, ani aparat nie dostosował żadnej innej ekspozycji. Pierwsza i ostatnia klatka mają tą samą ekspozycję i wyglądają niemalże identycznie. Drugą rzeczą na plus związaną również z rozładowaniem tej lampy jest to, że kiedy kończy nam się bateria, lampa nie zaczyna mrugać. W sensie daje nam o tym informację na wyświetlaczu znajdującym się z tyłu, natomiast nie zaczyna fizycznie mrugać tym światłem, którego używamy do filmowania.
Nie wiem dlaczego, ale z jakiegoś powodu Boltzen w swoich lampach zastosował takie informowanie użytkownika o rozładowaniu akumulatora, że zamiast wykorzystać te ostatnie minuty świecenia lampy do tego, żeby jeszcze coś nagrać, to lampa zaczyna mrugać. Na szczęście GlareOne uważa podobnie do mnie i ich lampa świeci do końca wytrwale pełną mocą. A przy okazji, robiąc testy równomierności podświetlenia, udało mi się zmierzyć czas pracy tej lampy, ponieważ dzięki minutowemu interwałowi byłem w stanie określić, jak długo lampa świeciła, no bo tyle ile zdjęć jasnych, tyle minut. I w tym przypadku dla dwóch akumulatorów N P F dziewięćset sześćdziesiąt lampa świeciła równe półtorej godziny, równe dziewięćdziesiąt minut. I tutaj muszę bronić GlareOne, ponieważ w mojej opinii winny w tym przypadku jest producent akumulatorów, ponieważ tak się składa, że akurat pewien mój znajomy rozmontowywał swoje akumulatory właśnie tego producenta i okazywało się, że z informacji na ogniwach wynika, że pojemność tego akumulatora to jest w okolicach czterdziestu czterech watogodzin, a nie sześćdziesięciu, tak jak podaje producent. I w takiej sytuacji, kiedy akumulator ma czterdzieści cztery watogodziny, dwa nam dają razem osiemdziesiąt osiem, czyli właśnie sześćdziesięciowatowa lampa powinna świecić w takiej sytuacji dziewięćdziesiąt minut, mniej więcej oczywiście. Kiedy zmniejszałem moc, okazywało się, że GlareOne na poważnie sobie wzięło wskaźniki, które pokazują na ekranie. To znaczy, kiedy ustawiałem moc na pięćdziesiąt procent, lampa świeciła dwukrotnie dłużej. W teście równe trzy godziny. Zdziwiło mnie to dlatego, że w przypadku mieczy Yongnuo, którego używam, jedyna moc, która się zgadza, to moc maksymalna. Kiedy zmniejszymy o połowę, czas pracy rośnie wielokrotnie. Także fajnie, że GlareOne podaje nam przynajmniej w jakiś sposób wymierne wartości. Przez chwilę było miło, jednak teraz pora przejść do nieco mniej wesołych informacji o lampie GlareOne, czyli dokładniej o hałasie. I tutaj po raz kolejny zrobiłem swoje własne rozeznanie. Napisałem do producenta, napisałem na grupkach. I sprawa wygląda tak, że z informacji, jaką uzyskałem od producenta, wynika, że lampa cały czas na rynku funkcjonuje w niezmienionej formie. Co jest akurat istotne w zestawieniu z informacją, że część użytkowników skarży się na to, że lampa jest niemiłosiernie głośna, a druga część użytkowników twierdzi, że jest praktycznie niesłyszalna. I tutaj moja teoria jest taka, że to po prostu zależy od tego, gdzie tej lampy używacie. Jeśli jesteście, tak jak ja, powiedzmy, małym twórcą YouTube i wykorzystujecie ją głównie do oświetlania siebie, ta stoi blisko was, to raczej będziecie uważać, że ta jest głośna. Podobnie jeśli na przykład nagrywacie przebitki albo ujęcia makro, czyli takie, w którym lampa znajduje się zaraz nad waszą głową albo paręnaście centymetrów nad waszą głową, czy może troszeczkę przed wami. W takiej sytuacji raczej będzie wam przeszkadzał hałas tej lampy. Natomiast jeśli nagrywacie coś w nieco szerszym planie albo z nieco większych odległości, ta lampa jest praktycznie niesłyszalna i w takiej sytuacji, kiedy ta lampa po prostu znajdowała się parę metrów i od osób występujących, i ode mnie jako operatora, ta jest niemalże bezszelestna, po prostu nie przeszkadza mi w żaden sposób, nie jest wyłapywalna w ogóle. Natomiast w moim osobistym przypadku, kiedy ja nagrywam testy mikrofonów, Jest to jednak niedopuszczalna głośność. Sytuacja nie mogła tak wyglądać, więc postanowiłem rozebrać tą lampę i sprawdzić, co tkwi wewnątrz. I tutaj pierwsze pozytywne zaskoczenie, bo po pierwsze zastałem wewnątrz wentylator osiemdziesiąt milimetrów, który jest po prostu standardowym, używanym na rynku rozwiązaniem. Po drugie, zastałem standardowy trzypinowy wtyk, a po trzecie kable wewnątrz były całkiem fajnie ogarnięte i pospinane, co osobiście doceniam. Także co zrobiłem, żeby lampę rozmontować? Tutaj tylko wtrącę, że nie zalecam podejmowania takich działań na własną rękę, no i robicie wszystko na swoją odpowiedzialność. Także przede wszystkim musiałem odkręcić cztery śrubki na froncie lampy. Następnie cztery śrubki na tyle lampy. Po tym otrzymujemy tubę i wiszące na kablach dwie pokrywki. Na szczęście GlareOne zrobiło tą lampę w taki sposób, że możemy ją łatwo rozłożyć, ponieważ tuba, wewnątrz której znajduje się elektronika, jest po prostu ściśnięta na zatrzask. Rozłączenie jej to kwestia chwili. Wtedy odkrywa się tak naprawdę wszystko. Ostatnim, co zrobiłem, było rozcięcie opasek zaciskowych, aka trytytek, odkręcenie oryginalnego wentylatora, przykręcenie nowego wentylatora, podłączenie jednego kabla i spięcie ponownie wszystkiego trytkami. Następnie lampę złożyłem tak, jak ją rozkładałem. I to koniec wymiany. Posłuchajcie sobie teraz różnicy między domyślnym wentylatorem a Be Quiet Pure Wings trzy osiemdziesięciomilimetrowym oczywiście. I teraz tak naprawdę pytanie, jak dużo zmieniła wymiana wentylatora. Lampa nadal jest w jakiś sposób tam możliwa do usłyszenia. Wciąż kiedy zbliżę się do niej, słyszę delikatny szum. Natomiast nie o to chodziło w całej wymianie. Przede wszystkim nie jest już łapana przez praktycznie żaden mikrofon, który wykorzystuję do nagrywania. Także jestem w stanie na spokojnie nagrywać sobie filmy na YouTube'a, nie martwiąc się o to, że będę musiał odszumiać ponownie całe audio. Także w tym przypadku cel jest jak najbardziej spełniony. Przy czym ten test tak nie do końca oddaje rzeczywistość, bo tak naprawdę odczuwalna różnica w hałasie jest dużo większa, niż wydawałoby się z tych cyferek. Natomiast pytanie, czy wymiana na wentylator Be Quiet przyniosła oczekiwany skutek. I tutaj niestety nie jest to jednoznaczna odpowiedź. To znaczy ja lampę w tym momencie dalej słyszę, natomiast kiedy usiądę do obróbki audio, i to mówię to już, ponieważ nagrywałem przy tym parę filmów, to nie będę widział zauważalnego zaburzenia w szumach na odczycie audio. Także poniekąd cel został osiągnięty, ponieważ nie będę musiał już więcej odszumiać audio. Natomiast z drugiej strony ta wciąż nie jest bezszelestna. Zastanawiam się jeszcze, czy by nie wymienić tego wentylatora na odpowiedź Noctuy. Natomiast to jak już to w przyszłości i będę o tym informował zarówno na moim fanpage'u na Facebooku, jak i w karcie społeczności na YouTube. I teraz pytanie, czy sześćdziesiąt watów to jest dużo czy mało? I tutaj po raz kolejny niestety nie jestem w stanie powiedzieć dużo, mało. Przede wszystkim, kiedy nagrywacie na przykład tak jak ja sobie filmiki na YouTube, w tym momencie mogę mieć ustawioną ekspozycję na obiektywie f przez jeden przecinek siedem, czas naświetlania jedna pięćdziesiąta i I S O dwieście, a lampa świeci na mniej więcej sześciu procentach swojej mocy. Natomiast kiedy nagrywam przebitki, potrzebuję trochę więcej światła i wtedy przeważnie ustawiam tą lampę w okolicach od dwudziestu do trzydziestu, czasami tam czterdzieści procent. Natomiast jeśli nagrywacie jakieś takie szersze plany, gdzie lampa nie może być widoczna przypadkiem w filmie, no to tutaj bym się zastanowił. Albo do modyfikatorów typu soczewka Fresnela, albo wrota, albo już mocno bym się zastanawiał nad tym, żeby wybrać jednak wariant wyższej mocy, ponieważ tutaj naprawdę może mocy zabraknąć, chyba że ewentualnie chcecie tą lampą tylko doświetlać. Na pewno kiedy na lampie znajdował się zamocowany klosz, sześćdziesiąt watów było dla mnie w zupełności wystarczające i to nieważne, czy na kloszu znajdował się grid, czy się nie znajdował, czy wrota były, czy nie były. W tej sytuacji praktycznie zawsze sześćdziesiąt watów okazywało się dla mnie po prostu wystarczające. Także to była recenzja lampy GlareOne sześćset D. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, to oczywiście sekcja komentarzy pozostaje do Waszej dyspozycji. Tymczasem ja zachęcam Was do subskrypcji, oceniania i udostępniania. Hej!